Witajcie moi drodzy, z tej strony Kaczmar Geek Factor. Dzisiaj jest ze mną Basia, cześć.
Basia, cześć.
Dzisiaj mamy dla...
Echo, mamy echo.
<laughs> Echo. Dzisiaj mamy dla Was recenzję gry. Chcesz powiedzieć?
Pandemic Legacy.
Sezon 0. Pandemic Legacy Sezon 0. Jest to gra planszowa, którą dostaliśmy do recenzowania od wydawnictwa Rebel, za co bardzo dziękujemy. Jest to trzecia gra Legacy z serii Pandemic. Mieliśmy Pandemic sezon pierwszy, Pandemic sezon drugi, a teraz mamy Pandemic sezon 0 i tak jak nazwa wskazuje, jest to prequel wydarzeń z pierwszego sezonu. I teraz tak, ja Wam zrobię taki wstęp o zasadach, mniej więcej co tam się dzieje, ale no tak de facto zasady Pandemika tu, to inaczej. To nie jest tak, że znając zasady Pandemika znacie tę grę, bo tu jest dużo zmian wprowadzonych, ale myślę, że jak znacie Pandemika, możecie zobaczyć wideoinstrukcje, które są u mnie na kanale, to sobie poradzicie, a jak nie, to naprawdę ja bym tutaj naprawdę otwieracie instrukcję i macie już wstęp fabularny i ja musiałem jak najwięcej tej frajdy zostawić dla Was.
Oczywiście.
Więc ja Wam pokażę tu, jak tu niektóre rzeczy działają, ale mówię, to nie jest takie szczegółowe wytłumaczenie zasad, więc
Czyli na koniec i tak nic nie będziecie wiedzieć za bardzo.
nic zupełnie, beznadziejnie to zrobię.
No to po co to oglądać?
No to szybko obejrzyjcie, przewinijcie i wróćmy na górę i powiem, co myślimy. Moi drodzy, jak widzicie, tutaj się dużo dzieje, tutaj się <laughs> naprawdę dużo dzieje, to jest już na dzień dobry, po pierwszej lekturze instrukcji tu jest zupełnie inna gra od podstawowego Pandemika, ale mówię, no nie chcę, nie będę robił szczegółowej wideoinstrukcji, nie będę szczegółowo mi omawiał zasad, ponieważ wszystko w tej grze, odczytywanie instrukcji od pierwszych stron wiąże się już z jakimiś niespodziankami, wiąże się z rzeczami, które mogą być dla Was fajne, których nie chcę Wam po prostu psuć. Świadomie podejmuję decyzję, żeby Wam tego nie psuć. Przede wszystkim, jak już widzicie, co zresztą też na pewno mogliście się domyśleć, chociażby po klimacie okładki, mamy do czynienia teraz z zimną wojną, konflikt blok zachodni kontra blok wschodni i różne lokacje neutralne gdzieś tam po drodze. Teraz słuchajcie, w pudełku mamy dużo kart, dużo różnych talii, które są zaklejone, których nie będziemy, których jak widzicie ja jeszcze nie zacząłem, nie zaczęliśmy jeszcze grać, jak ja to kręcę, więc na razie niestety wszystko jest tutaj zaklejone, nie będę tego otwierał bez Basi. W związku z tym nie będę Wam pokazywał. Poza tym, tak czy siak, jak zaczynamy grę, to tej talii działań operacyjnych mamy na razie nie otwierać. I mamy tutaj talię Legacy, tak? Czyli uwaga, mamy część pierwszą i mamy tutaj część, przepraszam, drugą. I więc część druga też wiadomo jest nieotwierana, dopiero część pierwsza ma być otwarta w ramach przygotowania do prologu. W ramach przygotowania do prologu Macie również prolog, musicie rozegrać, ponieważ jest to wstęp też do fabuły. To nie jest tak, jak było na przykład w pierwszej Pandemic Legacy, nie pamiętam, czy w sezonie drugim tak było, że mogliście po prostu, jeżeli znaliście zasady Pandemic podstawowego, mogliście zacząć od razu grać styczeń. Nie, tutaj najpierw rozgrywacie prolog i czytacie ten wstęp. Możecie również zeskanować ten kod, żeby ten wstęp wysłuchać, jak ktoś Wam opowiada. Podstawową też różnicą między prologiem a podstawowymi, a kolejnymi miesiącami jest tak, że prolog rozgrywacie korzystając z tych oto takich tożsamości tymczasowych, tak? Tymczasowe aliasy po prostu. Każdy gracz sobie jeden taki tymczasowy alias dobiera. Później w trakcie gry, jak już zaczniecie styczeń, każdy gracz dostanie taki jeden paszport i zacznie budować swoją postać. Ma oczywiście odpowiedni pionek w odpowiednim kolorze. Dodatkowo będzie mógł tę postać sobie że tak powiem, stworzyć dosłownie, dobierając dla niej jakąś tam twarz i dodatkowo ją jakoś ozdabiając ubraniami czy fryzurami. I to, co jest tutaj, słuchajcie, ważne, dobór tych rzeczy dla Waszej postaci nie ma żadnego wpływu na mechanikę oraz fabułę. To jest tylko stricte element estetyczny. Macie też dodatkowe inne rzeczy w tej grze, których na razie macie nie otwierać, typu na przykład sprawozdanie. W sprawozdaniu macie różne takie aspekty, nazwijmy to ala paragrafowe, z tego co wiem, chociaż dokładnie się temu jeszcze nie przyglądałem, wiadomo. I będziecie poinstruowani, kiedy macie się tym zainteresować. Macie również różne naklejki, z których będziecie korzystać, które są już Wam znane od początku, ale też różne schowki, do których będziecie pokierowani przez kolejne wydarzenia, konkretne wydarzenia, konkretne elementy w grze. Przygotowujecie rozgrywkę pierwszą, prolog, w bardzo podobny sposób do tego, jak się przygotowywało podstawowego pandemika. Przede wszystkim mamy karty zagrożenia, które dokładnie tasujemy, układamy tutaj. Następnie dobieramy trzy karty i w tych trzech miastach wykładamy po trzy figurki, prawda, naszych agentów. Wrogich agentów oczywiście. Potem wykładamy kolejne trzy karty i w tych miastach umieszczamy po dwie figurki naszych agentów. Następnie kolejne trzy miasta i tam już po jednej figurce. Tutaj taka informacja wstępna. Tutaj również macie pewne takie teczki na różne elementy, które będziecie potrzebować w trakcie gry. Teraz słuchajcie, jak odsłonicie tę kartę, o czym Wam powie właśnie wstęp w instrukcji, to tutaj dostaniecie dwie karty celu, które wyłożycie na razie tutaj. I zaczniecie rozgrywać prolog. Teraz te cele będziecie próbowali zrealizować. Jeżeli je zrealizujecie, to umieścicie na nich te żetony. Jeżeli nie, to robicie coś, to umieszczacie żeton tą stroną do góry.
Tutaj jeszcze zagrożenie umieszczacie na drugim polu. Umieszczacie pierwszą waszą kryjówkę w Waszyngtonie i wasze pionki również do Waszyngtonu idą. Teraz mamy, wiadomo, karty graczy. Na początku wtasowujemy do niej karty wydarzeń. Teraz wiadomo, te karty wydarzeń działają też podobnie do podstawowego pandemika. Wtasowujecie ich tyle, ile wynosi wasz poziom finansowania. Na początku wasz poziom finansowania wynosi, odłożyłem tutaj na bok i teraz nie mogę tego sięgnąć, o proszę bardzo, wynosi 5. Czyli na początku po prostu bierzecie wszystkie 5 kart wydarzeń, które tu macie i wtasowujecie je sobie do talii. Następnie dzielicie talię, prawda, na 5 mniej więcej równych stosów. Do każdej dodajecie talię eskalacji. Następnie każdy stos tasujecie z osobna i, prawda, na każdym i po potasowaniu, nie tak jak ja robię teraz, tworzycie jeden stos i gracze dobierają sobie odpowiednią ilość kart. Znaczy najpierw dobierają, przepraszam, po 4 karty. Znaczy przed dodaniem tych kart eskalacji gracze powinni dobrać sobie na rękę odpowiednią liczbę kart w zależności od liczby graczy. Następnie te talie umieszczacie, prawda, na odpowiednim miejscu na planszy. No i teraz rozpoczynając od pierwszego gracza, każdy gracz zagrywa swoją turę. I każdy gracz i w swojej turze zaczynamy od tego, że zaczynamy przede wszystkim od sprawdzenia obserwacji. To jest coś nowego. Jeżeli gracz zaczyna grę w mieście, w którym znajdują się ikony obserwacji, to musi niestety zdrapać odpowiednią liczbę ikon obserwacji z tego paszportu aliasu, z którego aliasu właśnie korzysta, tak? No, jeżeli jesteście natomiast w mieście z kryjówką, to tą obserwację ignorujecie. Potem przechodzicie do akcji. No i teraz gracz ma różne akcje, tak? Jakie ma akcje? Po pierwsze jest to podróż, czyli za jedną akcję może, że tak powiem, przemieścić się z miasta do miasta połączonego takimi oto właśnie liniami. Teraz kolejną możliwością jest tak zwany, słuchajcie, jak to się nazywa, lot rejsowy. Teraz na czym polega lot rejsowy? Jeżeli chcecie podróżować do miasta waszego, że tak powiem, sojuszniczego, tak, czyli w bloku zachodniego, no to musicie po prostu pokazać, że macie taką odpowiednią właśnie kartę na ręce. Na przykład załóżmy, że ja chcę podróżować do Johannesburga, pokazuję, że mam jego kartę i się przemieszczam do Johannesburga. Jeżeli natomiast bym chciał lecieć do, nazwijmy to miasta tak zwanego neutralnego typu do Dżakarty, to w tym momencie nie tylko muszę pokazać, że tę kartę mam, ale też muszę niestety taką kartę odrzucić i wtedy dopiero mogę się do Dżakarty faktycznie przemieścić. Nie mogę korzystając z tej akcji przemieścić się do miasta z bloku wschodniego, czyli z tym symbolem. To są symbole, na które musicie zwrócić uwagę. Neutralny, blok wschodni, blok zachodni.
Następnie mogę wykonać akcję, która się nazywa lot nierejestrowany. W jaki sposób to działa? Będąc w dowolnym mieście, na przykład w Karachi, odrzucam z ręki kartę, którą właśnie tego miasta i przemieszczam się do dowolnego miasta na planszy, w tym mogę się przemieścić do miasta z bloku wschodniego. Następnie, będąc w mieście z agentami, jedną akcję mogę poświęcić na pozbycie się agenta i zdjęcie go z planszy. Mogę również przeprowadzić tak zwany transfer danych wywiadowczych, jeżeli jestem w jednym mieście z graczem. Teraz, jeżeli to jest moja, teraz mogę tę akcję wykonać na dwa sposoby. Mogę albo dać kartę innemu graczowi, albo kartę od tego gracza zabrać. Następnie mogę odrzucić kartę miasta, w którym się aktualnie znajduję. Teraz jesteśmy na przykład w Hawanie. Odrzucam kartę, prawda, i buduję tam swoją kryjówkę. Teraz tych figurek mamy 5, tych kryjówek mamy 5, tak? 5 figurek. Jeżeli skończą Wam się, a będziecie chcieli wybudować gdzieś kryjówkę, to musicie wybrać jakąś figurkę z planszy i ją po prostu tam przemieścić. W ten sposób budujecie kryjówkę. Następnie możecie zidentyfikować miasto docelowe. W jaki sposób to robicie? Jeżeli przebywacie w kryjówce i macie miasto jakieś tajne, docelowe, tutaj schowane, będziecie mieli w prologu, już Wam mówię, z tego właśnie regionu, odrzucacie 3 karty z tego regionu. Na przykład zróbmy to w tym wypadku dla tak zwanej Ameryki Północnej, prawda? Odrzucacie 3 karty tego regionu i podglądacie, jaka karta tu jest. To jest na przykład, to jest właśnie konkretna akcja. Następnie możecie stworzyć drużynę. W jaki sposób możecie zebrać drużynę? Jesteście w mieście, powiedzmy, do jakiejś tam przynależności. Odrzucacie z ręki łącznie 5 kart z dokładnie tym samym symbolem przynależności, co miasto, w którym jesteście, i umieszczacie teraz w tym mieście samochód ekipy z ikonką właśnie tej przynależności. Tak wygląda taka furgonetka. Kolejną akcją może być przemieszczenie takiego samochodu z miasta do miasta, również podążając tymi ścieżkami. I ostatnią akcją jest namierzenie celu. Tylko żeby namierzyć cel, musicie mieć aktywną drużynę, czyli postawioną w ten sposób. Jeżeli drużyna jest nieaktywna, to w tym momencie to jest postawiona tak. Jak działa aktywna, nieaktywna, o tym się przekonacie później. No więc rozgrywacie te tury, wszystko fajnie, rozgrywacie 4 akcje, widzicie, opisałem dla Was, jakie akcje możecie wykonać, macie zawsze kartę pomocy przy sobie, nie powinniście mieć z tym więcej żadnego problemu.
Jak już te akcje rozegracie, to przechodzicie do kolejnego kroku, którym jest zrobienie porządku na planszy. Na czym to polega porządek na planszy? Usuwacie wszystkich agentów z miasta, w którym znajduje się aktywna drużyna. Kolejną akcją jest dobranie dwóch kart z talii graczy. Teraz, jeżeli dobierzecie kartę z eskalacją, postępujecie zgodnie z tym, co jest tam na niej napisane. Czyli przede wszystkim zwiększacie poziom zagrożenia, następnie bierzecie kartę ze spodu talii i do tego miasta dodajecie trzech agentów. W tym wypadku dodajecie ich do Algieru. Przepraszam, bardzo trudno się tutaj czyta to do góry <laughs> nogami. Następnie doprowadzacie do tak zwanej intensyfikacji. To dajecie na odrzucony stos kart odrzuconych. Następnie tasujecie stos kart odrzuconych, umieszczacie go na wierzchu tej talii. W ten sposób postępujecie, jeżeli dobierzecie eskalację. Następnie ostatnim krokiem tury gracza jest dobranie kart zagrożenia. W jaki sposób dobieracie karty zagrożenia? Dobieracie po jednej karcie i w każdym takim mieście dodajecie po jednym agencie. I teraz uwaga, jeden do San Francisco i jeden do Algieru. I teraz uwaga. Macie trzech agentów w mieście. Nie możecie mieć więcej niż trzech. Co się dzieje, gdybyście mieli dodać czwartego agenta? To nie jest typowy pandemik. Tutaj nie ma czegoś takiego jak rozprzestrzenianie się agentów na inne miasta. Nie. Tutaj dzieją się następujące rzeczy. Przede wszystkim odwracacie po jednej karcie zagrożenia z wierzchu talii do momentu. W ogóle tych kart odkrywacie tyle, ile wskazuje wasz obecny system zagrożenia, tak? Teraz w momencie, jak musicie dodać czwartego agenta, rozpatrujecie coś, co się nazywa incydentem. Przede wszystkim wszyscy gracze w tym mieście tracą jedną przykrywkę ze swojego aktualnego aliasu, no chyba że w tym mieście byłaby kryjówka, albo żeby was tam nie było tak jak teraz. Następnie dobieracie kartę ze spodu tej talii i rozpatrujecie efekt incydentu, który jest opisany tutaj. Ignorujecie tę kartę jako to, patrzycie tylko na incydent. Następnie tę kartę umieszczacie tutaj na obszarze początku gry. Przepraszam, pole końca gry. Czyli jeszcze raz. Sprawdzacie obserwacje w mieście, w którym się znajdujecie. Następnie wykonujesz 4 akcje. Następnie sprzątasz planszę z agentów tam, gdzie macie aktywną drużynę. Następnie dobieracie dwie karty, następnie dobieracie dwie karty zagrożenia. To gracz, te wszystkie kroki gracz robi w każdej swojej turze, potem kolejka przechodzi na kolejnego gracza i tak dalej, i tak dalej. Kiedy gra się skończy? W momencie jak się skończą nasze karty graczy.
W również innych momentach przewidzianych tutaj, co już jakby pozwolę Wam odkryć na własną rękę, ponieważ mówię, tutaj już również dochodzi do rzeczy, które mogą być dla Was niespodzianką. Ważne jest to, że w momencie, jak dojdzie do końca gry, musicie sprawdzić, jak Wam poszła realizacja tych celów. Na tej podstawie ustalicie, czy jesteście, jak tutaj jest opisane, czy odnieśliście sukces, czy po prostu zaliczyliście, czy ponieśliście porażkę. Na tej podstawie oszacujecie swój poziom finansowania na kolejną rozgrywkę. Podobnie jak w poprzednich częściach Pandemic Legacy, jeżeli przegracie jedną rozgrywkę w danym miesiącu, możecie podejść do tego miesiąca drugi raz. Jeżeli natomiast drugą rozgrywkę też przegracie, po prostu przechodzicie do kolejnego miesiąca. Teraz macie dwa warianty, ponieważ może być tak, że macie tutaj właśnie jeden cel Wam się udało osiągnąć, drugi nie. Wówczas też przejdziecie do kolejnego miesiąca. Nie musi być tak, że zrealizujecie wszystkie. Pamiętajcie o tym. I słuchajcie, to jest tak naprawdę wszystko, to jest wszystko, co tak, to jest takie rzucenie okiem, tak, na całą rozgrywkę, żebyście mniej więcej wiedzieli, o co chodzi, mniej więcej wiedzieli, czego się spodziewać, bez zdradzania Wam za dużo, ponieważ nie chcę Wam psuć zabawy. Tyle, co mam do powiedzenia, jeśli chodzi o rozgrywkę Pandemic Legacy. Życzę Wam powodzenia, życzę Wam dobrej zabawy, a teraz wracamy do omówienia. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, informacje pudełkowe, wiek 14+, nie wiem,
Nie no, to jak wiecie, jak zawsze, według waszego uznania może być mniej, jak najbardziej może być mniej.
moim zdaniem może być mniej. Od 2 do 4 graczy. No myśmy to rozegrali w dwójkę całość.
No tak, jak chcieliśmy to rozegrać i w miarę, żeby to szło płynnie i nie robić przestojów na miesiące, to ze względów logistycznych nam w dwójkę jest najłatwiej, najsprawniej.
Tak jest. A jak byś to porównała? Bo Pandemika Legacy pierwszego przechodziliśmy w 4 osoby.
Tak.
Jak byś to porównała?
No, jakbym to porównała, no dosyć dawno to było, ale pamiętam, że miałam bardzo dużą frajdę. Natomiast no, jak są cztery osoby i trzeba planować, to zawsze im więcej osób, to więcej trochę zamętu się wkrada i zawsze jest ten syndrom samca alfa, który tutaj próbuje narzucić, ale tak stara się narzucić, z drugiej strony nie za bardzo chce innym popsuć, ale jednak się narzuca i to tak różnie wychodzi. Było fajnie, ale ja w ogóle u siebie założyłam tendencję, że coraz mniej mi leżą gry kooperacyjne, coraz bardziej mi przeszkadzają. To chyba przychodzi z wiekiem, że wolę być sobie, jak to jest, statkiem, kapitanem, czy jakoś tak i po prostu naprawdę im czasami jak mam w tych grach ustalać coś z kimś, to już zaczyna mnie to irytować. Tak mi się zmieniło po prostu. A widzisz, zaskoczyłam cię też.
Kiedy planowałaś mi o tym powiedzieć?
Mówię właśnie.
Okej, to co już nie gramy, rozumiem, w Descenta jak przyjdzie.
Nie no, nie no, już nie podejmujemy pochopnych wniosków.
O nie! Rebel, nie dawajcie, nie ma sensu.
Dawajcie, dawaj, nie słuchaj.
Powiem wam, okej, serio zaskoczyłaś mnie tym.
To takie, no właśnie, bo to jest taka informacja, o taka, tak sobie pomyślałam, że to powiem teraz w zasadzie.
I ja rozumiem, że wracamy do Star Realmsów. <laughs> Okej.
Kiedyś byłam ogromną fanką kooperacji, im więcej kooperacji, tym lepiej i trochę zawsze tak się dziwiłam tym osobom, które tego nie lubią, że trzeba z kimś ustalać, jakoś tam pewnie jakieś kompromisy czy coś. No, ja ich teraz rozumiem i no, teraz na tą drugą stronę chyba przychodzę powoli, ale jeszcze z umiarem, jeszcze dam sobie chwilę.
To znaczy ja powiem tak, ja ciągle lubię gry kooperacyjne, ale takie, ja znaczy powiem tak, gry kooperacyjne ja dużo zacząłem grać solo też ostatnio. Więc jakby to jest też coś, co mi tam
O! A, no to pewnie dlatego mi się z tobą gorzej gra w kooperacji. Jak ty już przywykłeś do grania samemu, to potem ta kooperacja nasza trochę kuleje chyba.
może,
Może to też z tego wynika.
ale lubię grać ciągle w takie gry z tobą, zwłaszcza w takie gry fabularne, jeszcze detektywistyczne to już w ogóle, gdzie można pogłówkować trochę fabułę, poprzeżywać, to spoko.
No tak, no tak, to tak.
Tu, ale i tu właśnie co chciałem powiedzieć, tu jest bardzo dużo fabuły w tej grze, uważam.
Jest, owszem.
Ale dobra, zacznijmy jeszcze od bo informacji pudełkowe przyszliśmy, a 60 minut, 60 minut na jedną rozgrywkę do zrobienia.
No tak, u nas to trochę więcej chyba było.
Były momenty, że było trochę gorzej. Wykonanie, ja mówię bajka, nie? Ja mówię bajka, jeśli chodzi o wykonanie.
No to bajka.
Nie zgodzisz się?
Nie, no zgodzę się, bardzo spoko, bardzo mi się podoba.
Znaczniki, budynki, samochody, agenci, wow, a paszporty po prostu mnie rozwaliły.
No to jest taka, że jak ktoś jest gadżeciarzem i lubi takie te, to i mu to robi, no to faktycznie będzie pan zadowolony i pani.
To jest... No tak. Jest to genialna rzecz w swojej prostocie, fajny, ale w ogóle też mechanicznie. Pomysł na to, od czego te paszporty są, jak się nimi posługujemy, jak podróżujemy po świecie.
No tak. Minus był taki, że jak się tutaj zdrapywało te przykrywki, to razem po prostu z papierem i dziura wychodziła i nie wiadomo było co jest pod tą przykrywką.
A to jest tak. To jest częsty zarzut do tego, tak.
Jeszcze też trzeba pamiętać o tych przykrywkach, nie? To jest druga sprawa, <laughs> żeby je zdrapać. No się mogło zdarzyć raz czy dwa, żeby zapomnieć. No ale to był taki minus tego, że nie dawało rady tego ładnie zdrapać przeważnie.
Tak, ja powiem tak, ja myślałem, że po sezonie drugim ja nie wiedziałem w ogóle, czym jeszcze Pandemic jest nas w stanie zaskoczyć, tak, jeśli chodzi o mechanizm. Ale muszę powiedzieć, że pomimo, okej, ciągle obecnego ducha Pandemika, to tu jest to naprawdę, mam wrażenie, że grasz zupełnie coś innego. No, zupełnie, dobra, grasz w coś innego.
Trochę cię poniosło.
Trochę mnie poniosło, ale to naprawdę, ty nie masz poczucia, że okej, odgrzewają po prostu, tak?
Tak.
Naprawdę jest tu dużo wprowadzone rzeczy.
No, u nas kolosalną zmianą w tej grze, to tak już na marginesie zupełnie, to taką zakałą wcześniej, to co było tą zakałą? No co? Karachi.
Karachi, przepraszam, Karachi, zawsze żeśmy zostawili.
Teraz nie, teraz to raczej rejony Pekin, Nowosybirsk.
O Jezu, tak, Boże, Jezus, jak strasznie,
Nowa zakała na mapie świata, <laughs> po prostu wszystko co złe to nam wybuchało, jak na złość, no.
ale to jak bardzo żeśmy ignorowali ludzi w Moskwie, to aż trochę żal. Chociaż ze względu na czasy, w jakich to się dzieje, to... <laughs> Właśnie, klimat.
No wiesz.
Jak ci się podobał klimat zimnej wojny?
Bardzo.
Tak?
Czułam go po prostu. Myślałam sobie, że to będzie takie klimat zimnej wojny. Pff. Ale faktycznie przez tych tutaj szpiegów, przez te przykrywki, przez te takie nie, że tutaj się dostaniesz, ale taką drużyną, a inną nie i ten. Co było upierdliwe oczywiście, jak tam zależało na czasie i wiadomo było, że zaraz coś wybuchnie, ale no na plus bardzo.
Nie, zdecydowanie dobrym pomysłem było przeniesienie do tych realiów, bo one są naprawdę namacalne.
Mhm.
A abstrahując do tego, że jak skończyliśmy grać w to, to zaczęliśmy grać w tego wiedeńskiego łącznika, więc to się tak przeszło, nie?
Tak, to są takie tematy jakieś ciągle bliskie, jakby tak.
A jednym z lepszych polskich filmów sensacyjnych, które widziałem w ostatnich latach, to ciągle uważam, jest Jack Strong.
O!
Pamiętasz?
Mhm.
Czy nie wiem, czy się zgodzisz, czy nie?
No spoko film, tylko jakby
Aha, nie, dobra. <laughs> Myślałem, że ty powiesz nie, ja bardziej Vega.
wszystkie chyba obejrzałam, żeby móc dyskutować.
Słusznie, słusznie.
Gdyż jak czegoś nie widziałeś, o czymś nie wiesz, no to ciężko w ogóle otworzyć paszczę i cokolwiek powiedzieć, co się myśli.
Nie, absolutnie. Zdecydowanie. Ja dlatego obejrzałem pierwszą część Zmierzchu, do dzisiaj żałuję. Więc tak. No ponownie, to jest jedna z tych rzeczy, gdzie nie możemy powiedzieć wam za dużo, żeby wam nic nie spoilować. To, co mogę wam powiedzieć, to jest tak. Fabuła bardzo ciekawa, bardzo wciągająca i bardzo ciekawie, i tak, znaczy ciekawie, może bez jakichś fajerwerków i plot twistów, ale mimo wszystko fajnie nachodząca na jakby pierwszą część, na sezon pierwszy.
Mhm.
Podoba mi się to, że tak de facto nie musicie znać w ogóle sezonu pierwszego i drugiego, żeby w to zagrać.
Nie, no nie ma takiej ciągłości, że jak nie wiedziałeś, co się działo tam, to teraz to już jakoś ma mniej sensu, nie?
Absolutnie. Dokładnie, na końcu jest tam takie właśnie nawiązanie, co możecie po prostu nie załapać, że to jest nawiązanie do pierwszego sezonu i to wszystko, nie? Ale tak poza tym możecie to zupełnie po prostu grać nie znając tamtych rzeczy, sobie możecie teraz zrobić taką właśnie ciągłość, że 0, 1, drugi. I to mi się podobało, wykonanie jest super, klimatycznie jest bardzo ciekawie, naprawdę to można odczuć. Te wszystkie takie zabiegi typu te paszporty, drużyny, to się wszystko doskonale sprawdza, dodaje do tego klimatu i rewelacyjnie po prostu z gry na grę ewoluuje. I to, czego ja się bałem, to jest ten moment w sezonie pierwszym, kiedy otwierasz pudełko jedno i wychodzą z nich wiesz co.
Mhm.
I teraz bałem się, że to jest moment taki, tak, była taka zaskoczka wtedy, że ja się bałem, że to nie jest coś, co się da powtórzyć.
Mhm.
Ale w tej grze coś się pojawiło w pewnym momencie i to jest jakby, to jest tak jakby to powiedzieć dla osób, które już to grali, żeby wiedzieli, o czym mówię, ale żeby nie spoilować dla osób, które nie grały, że w pewnym momencie masz możliwość zrobienia czegoś i potem wydawania symboli, żeby zrobić tam więcej czegoś i potem tam coś.
No. No na pewno wszyscy wszystko wiedzą, bo to jest
<laughs> Się coś takiego pojawia.
bajka czwar.
Jak tobie się to podoba? Wiesz, o czym mówię?
Tak, no ale ja nie wiem, jak o tym mówić, więc ja po prostu będę milczeć, żeby nic nie zepsuć.
To tylko powiedz, czy się to podobało.
Podobało.
Więc reasumując, ja Uwielbiam Pandemica Legacy. Teraz robiłem 30 kg, umieściłem Pandemic Legacy sezon 0 na 30 kg jako obecnie moja ulubiona gra z tej całej serii, powiem szczerze. Naprawdę. Naprawdę.
Tak było. Tak jest.
No bo pierwszy sezon to jest, wiesz, to zawsze jest ten efekt wow, który jest spowodowany tym pierwszym zetknięciem w ogóle z czymś takim, tak?
No tak, i to stawia też poprzeczkę na jakimś poziomie, do którego trzeba doskoczyć, a najlepiej przeskoczyć, bo żeby potem nie było rozczarowań, że po co to robili, przecież to już jakby wszystko wiemy i co tu nas zaskoczy, nie?
Dokładnie. Dokładnie.
Można zrobić.
Ale, no przepraszam.
Nie, i mówię, że no na pewno będzie grało się fajnie, bez jakiegoś tam poczucia, że już w coś podobnego grałem i po co mi to, no.
Mhm. To jest właśnie to, że okej, tam to był ten efekt wow, to zaskoczenie, co mówię, ale tutaj uważam, że wszystko to, jak to zostało zrobione, to te wszystkie zmiany, które zostały wprowadzone, są zmianami na lepsze. Mi się po prostu to jako tak po prostu odciąć się od tego efektu wow, po prostu jako patrząc na to tylko jak na grę, to mi się podoba bardziej jako produkt niż tamto.
Mhm.
Dobra, to przejdźmy do ocen. Teraz tak, no nasza najnowsza skala ocen nie ma sensu tutaj, no bo nie będziemy tego dawali na półkę, bo to już jest niestety makulatura, bo z tym nic nie zrobimy.
No tak, i ktoś nam zaproponuje, żeby w to zagrać, no to co, no już rozegraliśmy, no to ale mi frajda.
No.
W skali od 0 do 10.
Więc przejdźmy do starej. Ja mogę powiedzieć swoje.
No ja też.
Mów.
No ja się nie mam do czego przyczepić. To, że mi się tam kółeczka nie chciały zdrapać, no to ja bym dała dychę i tyle w tej kategorii, no.
Ja też daję dychę. To znaczy, jesteśmy zgodni. Tydzień temu robiliśmy Aeons and Legacy i też byliśmy zgodni. Teraz też jesteśmy zgodni.
Tydzień temu opowiadasz, to było.
No bo tydzień temu to jest takie zakrzywienie czasoprzestrzeni. Ale to jest niesamowite.
Niesamowite, słuchajcie.
Więc tak, ja też daję dychę. To jest po prostu, uważam, absolutnie genialna rzecz i szczerze, po drugim sezonie byłem taki trochę, przeżyję, jak więcej nie będzie żadnego Pandemika Legacy.
No, też tak trochę miałam, że jak tak padło hasło, ale Legacy to jednak taką nutkę zaciekawienia
Mhm. Mhm. Ale teraz jestem ciekawy, czy jeszcze byliby w stanie coś wymyślić.
wzbudziło. Myślę, że pewnie tak, no tylko to kwestia też jak kasowo by się przedstawiało, bo to już by trzeba było w coś zainwestować, gadżeciarstwo, nie?
Jeszcze czego.
Jakieś by tu pewnie weszło większe.
Póki co absolutnie uważamy, że to jest warte swojej ceny, jeżeli lubicie Legacy, a jeżeli na przykład właśnie baliście się, myślę, że tutaj takim argumentem właśnie może być to, że ktoś się bał na przykład, że nie grał w jedynkę, nie grał w dwójkę, więc jaki jest sens grać w to? Nie przejmujcie się tym w ogóle, możecie od tego zacząć swoją przygodę i tyle.
Przecież to jest sezon 0, to od którego zaczynać, jak nie od zera.
To jest sezon 0, no, jak sama nazwa wskazuje.
Nie, naprawdę, nie ma co się obawiać, tylko jak będzie okazja, siąść i grać.
Tak. Tak jest.
I zobaczyć, jak będzie.
Tyle. Czy chcesz coś jeszcze dodać na koniec?
Nie.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję raz jeszcze wydawnictwu Rebel za przekazanie nam gry do recenzji, a Was, moi drodzy, tradycyjnie bardzo serdecznie pozdrawiamy i zapraszamy Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, a przede wszystkim do oglądania.
Dziękujemy. I do grania.
Tak jest. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Pa, pa.
Cześć! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.